Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj muszę się wam czymś pochwalić. Oczywiście zdrapki też będą później, ale na początku się pochwalę, bo dostałem od naszej kochanej Justynki, która mnie tutaj dzielnie wspiera i wiem, że trzyma za mnie kciuki, za moje odcinki, za moje wszystkie zdrapki. Dostałem właśnie zdrapeczki i masę różnych gadżetów lotto, bo jak wiecie, te gadżety zbieram, kolekcjonuję i moja kolekcja właśnie się powiększa o nowe, fajne rzeczy. Pokażę wam, co dostałem. Mam taką smycz dla kota na przykład, żebym, wiecie, jak będę szedł do lasu z kotem, mogę go sobie na smyczy przyczepić. Żartuję oczywiście. <laughs> To jest smycz na klucze albo na jakieś takie inne małe rzeczy. Mam takie smyczki dwie, a nawet i trzy. Mam zapaszek do auta, już go kiedyś używałem, mega fajnie pachnie, także fajnie. Ale ten pójdzie do mojej skrzynki z gadżetami lotto, nie do auta. W aucie już był, miał szansę się wykazać. Dostałem też takie <clears throat> żetoniki do na przykład do wózka. Nawet nie wiedziałem, że lotto ma takie bajery, zobaczcie. Takie bryloczki. I tutaj się taką monetkę wyciąga, taki żeton, cyk, i można do wózka włożyć. Chyba, chyba o to chodzi. Ale raczej tak. Dostałem takie cztery sztuki, fajnie. I mam też nowe drapaczki lotto. Trzy sztuki, ale fajnie. Tamte już mi się trochę stępiły. Dwa odłożyłem do skrzynki, a dwa mi się stępiły, stępiły, bo miałem cztery sztuki. Ale przyjechały, przyleciały trzy kolejne. No, także moja kolekcja gadżetów się znacznie powiększy dzisiaj. Fajnie, mega się cieszę. Schowamy. I też dostałem pełno zdrapek. A pokażę wam jakie. Szczęśliwe linie. Jedna. Yy, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Tak, dobrze mówię. Szczęśliwe linie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Dokładnie pięć sztuk. Wszystkie białe. Yy, no i zobaczymy, jak się spiszą. Dostałem też owocową eksplozję. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I dostałem jeszcze ekstra linię. I dostałem jeszcze ekstremalne siódemeczki. Wow, ale czad. Naprawdę, kochana Justynko, nie trzeba było tego robić.
Ale uparciuszek jesteś, uparłaś się, no i zrobiłaś to. <laughs> Także naprawdę, naprawdę, naprawdę Ci dziękuję. No i oczywiście proszę, abyście zostawili jakiś ładny komentarz, serduszka, kwiatuszki dla Justynki w komentarzach, bo naprawdę sprawiła mi mega dużo, dużo radości. Także kochani, zostawcie jakiś ładny komentarz dla Justynki. Naprawdę będę bardzo wdzięczny. No. A teraz może przejdziemy do drapanka. Myślę, że dzisiaj zdrapiemy sobie siódemeczki ekstremalne i ekstra linie. To na dzisiaj, a szczęśliwe linie i eksplozję owocową na jakiś inny dzionek. Także zapraszam na drapanko. No dobra kochani, no to drapiemy. Jak już widzicie, rozpocząłem zabawę. Połowę zdrapki ekstra linie naddrapałem, żeby aż tak tego odcinka nie przeciągać. Ekstremalne siódemki czekają. Będziemy je drapać na wizji w całości. No ale dokończymy najpierw tą zdrapkę ekstra linię. Na razie e, wygląda ona w miarę, w miarę dobrze. Tu nam brakuje leżaka do linii. Tutaj nam brakuje motylka. Mm, tam brakuje nam u góry tylko i wyłącznie słońce do linii. Także kto wie, może coś tutaj trafimy. Trzymajcie kciuki. Oczywiście tutaj mamy zdrapkę numer dwadzieścia dwa, bo tego nie mówiłem. A ekstremalne siódemeczki numer cztery, mój ulubiony, mój szczęśliwy numerek. Także kto wie, trzymajcie kciuki. No i drapiemy dalej te ek- ekstra linie. Mamy diamencik. Diamencik, diamencik. No nie ma. W ogóle ciekawy jestem, ile symboli już ominąłem. <laughs> Poczekajcie, może troszkę oddalę, bo... Nie, nie da się. Za daleko, bo tu już będzie... Nie, tak nie będzie fajnie. A może... Dobra, będę tak szorował tą zdrapeczką. Damy radę. Kolejny symbol. Ptaszek. Szukamy ptaszka. Czy gdzieś tutaj mamy ptaszka? Yy, no, tu mamy jednego. Fajnie. Ptaszek, ptaszek, ptaszek. I tylko jednego, niestety. Dobra. Kolejny symbol. Mamy yy, cytryna. Gdzieś tu była. Jest jedna. O, ile tutaj jest? Druga, trzecia, czwarta. I brakuje nam tylko słonia do linii. Dokładnie. Kolejny symbol. Gwiazdka. Mamy jedną. Mm, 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 mm. I tylko jedną. Podkowa.
Mamy tu i tu nam już tylko brakuje leżaka. Fajnie. Fajnie to wygląda. No zobaczymy, jak się skończy. To wiadomo, jak to z tymi zdrapkami lotto niestety bywa, że tutaj nam dadzą, dadzą dużo do drapania i na końcu zawsze niestety brakuje tego jednego symbola. Czy tam symbolu. No zobaczymy. Mamy na razie pod, podkowę. Okej, chyba zdrapałem wszystkie. Jeszcze osiem symboli. Wiatrak. No tego to ja tu chyba raczej nie widziałem. Nie. Monetka jest. Mamy dwie monety. Trzy będą chyba. Dwie i mamy tutaj gdzieś jeszcze jedna. Tak, dokładnie. Ok, jeszcze sześć symboli. Rolki, rolki niestety chyba tutaj nie ma. Nie, niestety brak. Sakwa była na pewno. Ej, mamy rolki. Oczywiście, że mamy rolki. <laughs> Ominięty symbol pierwszy chyba. Ale dopiero pierwszy, nie jest aż tak źle. <laughs> Zazwyczaj gubię ich trochę więcej. Eee, no dobra, jedziemy dalej. Balony gdzieś tu były. Mamy baloniki. Baloniki, baloniki. Mhm. I tu też brakuje nam leżak do linii. No nie. I pewnie tego leżaka nie będzie. Bo gdyby on był, to byśmy mieli już dwie linie. Ale tak czasami bywa. Trzy linie nawet. Ale czasami tak bywa, że są dwie linie albo i trzy nawet na jednej zdrapce. No zobaczymy. Póki co szukamy kości. Kości, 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 kości. O, jak ładnie. Pięknie. I tu też brakuje nam leżaka do linii i słonia. I tu nam brakuje leżaka, ależ to by było. I tu nam brakuje tęczy. No jeszcze dwa symbole. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj trafić chociaż jedną linię. Okulary. Okulary mieliśmy. Ehm, tutaj. Tu mamy dwie pary. I tu nam brakuje niestety słonika jeszcze i słońca. Tu mamy okulary. Tu nam brakuje klucza.
Ech, no i sprawdźmy, jaki będzie ostatni symbol. Uwaga, uwaga! Rower, ale lipa. <laughs> Nie ma chyba ani jednego rowera niestety. No nie ma. No szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. A kluczyk był? Nie, kluczyka też chyba nie było. Także ta zdrapka chyba ekstra linie będzie pusta. Sprawdźmy jeszcze kontrolne. Czy czegoś nie ominąłem, ale mamy trzy inne literki N E P, także pustaczek niestety. Justynko, pustaczka mi tu wysłałaś. <laughs> Musisz mi wysłać to jeszcze raz, żeby poprawkę zrobić. <laughs> Żartuję oczywiście. Sprawdźmy jeszcze ekstremalne siódemeczki. Może tutaj trochę szczęścia dzisiaj będzie. Musi być, bo to jest mój numer yy, szczęśliwy czwarty. Coś tu musi być, musi, musi, musi. A jak nie, to oczywiście i tak, i tak jestem mega szczęśliwy, że te zdrapki dostałem i mam możliwość podrapania sobie. No, a tutaj szukamy oczywiście symbole też i tu musimy znaleźć taki pliczek, siódemeczkę lub złoto. Siódemeczka nam mnoży wygraną podwójnie, a taka sztabka złota razy pięć nawet. Wow! No dobra, trzymamy kciuki i drapiemy. Zobaczymy, czy coś tutaj znajdziemy. I zaczynamy od pierścionka. Może troszkę... Nie, tak dobrze widać. Mamy pierścionek. Mamy słońce. Mamy kawa. Mamy kawa. Może będzie lepiej, mamy kawę. Perełka. Plecak. Rowerek. Auto. Muszka. Ty, ty, ty. Palemka. Świnka. Melon. Gwiazda. Cytryna. Ananas. Wiśnie. Portfel. Nie, portfel nam premii nie daje. Nie, niestety nie. Mamy koronę. Chmurki. Kwiatek. Diamenty. Też nam dają tej premii. Nie ta zdrapka niestety. I jeszcze chyba będzie pięć symboli. Biedronka. Narty.
Zegar. I jeszcze dwa. Uwaga, uwaga, czy coś tu będzie? Piłeczka nie ma. I ostatni symbol awokado. Niestety, pustaczek. No trudno, dwa pustaczki dzisiaj. Ale oczywiście i tak, i tak się mega cieszę, że te zdrapki dostałem. Przypominam jeszcze raz, zostawcie jakieś fajne komentarze dla Justynki. Ja już Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne drapingi, gdzie może podrapiemy któryś z tych zdrapek lub coś innego jeszcze zobaczę. Także trzymajcie się, pa pa.